Ostatnio na TikToku ciągle wyświetlają mi się fragmenty z wywiadu z pewnym biblistą udzielonym na kanale Żurnalista. Omówię tutaj jeden konkretny fragment. Nie oglądałem całego wywiadu, ale wypowiedź, którą dzisiaj skomentuję, jest kompletną wypowiedzią na jeden konkretny temat, który w sposób szczególny uważam, że jest bardzo obrzydliwą wypowiedzią wypowiedzianą w przestrzeni publicznej, szkodzącą ludziom. Ten człowiek szkodzi ludziom. A tym biblistą jest doktor habilitowany Marcin Majewski i odniosę się tutaj do jego wypowiedzi, którą za chwilę Wam puszczę, którą sobie dokładnie omówimy, dlaczego ten biblista szkodzi i albo działa przeciwko Kościołowi celowo, albo nie jest zbyt inteligentny. Trzeciej opcji nie widzę. Ale dlaczego? Zapraszam. Ja mam na imię Ludwik, a to jest kanał Okiem Tradycjonalisty. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze naszego kanału, zachęcam do zasubskrybowania i kliknięcia w dzwoneczek. Wtedy będziesz na bieżąco z kolejnymi filmami, które tutaj ukazują się regularnie. Także zachęcam do wspierania naszej działalności przez portal Patronite na stałe lub poprzez portal Tipply pojedynczą wpłatą bez podawania danych. Linki do wszystkiego znajdują się w opisie. Dziękuję również wszystkim wspierającym, którzy wspierali nas do tej pory tak hojnie. A ja tymczasem przejdę do tematu odcinka. Najpierw powiedzmy sobie, o kogo chodzi. Marcin Majewski, czyli doktor habilitowany nauk teologicznych, biblista, wykładający m.in. na Papieskim Uniwersytecie Jana Pawła II w Krakowie, czyli na Katolickim Uniwersytecie. Prowadzi również swój kanał na YouTubie, na którym ma, z tego co widziałem, ponad 160 tysięcy subskrypcji i na swoim kanale przeprowadza wywiady na przykład z przedstawicielami judaizmu rabinicznego. Można znaleźć tam na przykład taki odcinek jak Obrzezanie, okaleczenie dziecka czy dar od Boga, w którym rozmawiał z rabinem z kanału Tajemniczy Świat Żydów. Jest to człowiek, który ewidentnie lubi się z judaizmem rabinicznym. Ja na tym kanale już wielokrotnie mówiłem o judaizmie rabinicznym, co to jest za religia, że jest to religia, która powstała w opozycji do chrześcijaństwa po zburzeniu świątyni jerozolimskiej. Nie jest to ta sama religia, która jest opisana w Starym Testamencie, której wypełnieniem i prawidłową kontynuacją jest chrześcijaństwo. Jest to religia, która powstała w opozycji do nauki Chrystusa. Jest to religia całkowicie przeciwna naszej. No jest to typowo posoborowe odchylenie, że osoby, które działają publicznie, bardzo chętnie robią ukłony w stronę właśnie judaizmu. Judaizacja Kościoła posoborowego jest faktem. No i ten wykładowca biblistyki na Katolickim Uniwersytecie nie jest tutaj wyjątkiem. Natomiast przejdźmy już do jego wypowiedzi. Ja wam teraz ją puszczę, mam nadzieję, że YouTube pozwoli puścić fragment, także posłuchajcie chwilę.
Natomiast takich słów, a propos, jak żeśmy poruszyli temat piekła, to tak mi się od razu nasunęło, no słowo szeol. To jest słowo, które w Biblii bardzo chętnie, zwłaszcza w starszych przekładach, to nagminnie spotykam, było tłumaczone jako piekło. Tymczasem szeol to nie jest miejsce wiecznej kary, kaźni dla potępionych. Szeol to jest miejsce, gdzie trafiają wszyscy zmarli po śmierci. To jest zupełnie inna eschatologia, to jest zupełnie inne wyobrażenie o życiu człowieka po śmierci. To jest starotestamentalne wyobrażenie, że po prostu po śmierci wszyscy trafiają do szeolu i tam nie ma rozbudowanej eschatologii, jakiej, wiesz, wiary w życie wieczne, jest po prostu szeol. Natomiast to, że ten szeol zaczął być nazywany piekłem, to jest pomyłka, to jest błąd. To jest błąd wielu tłumaczeń, zwłaszcza tak mówię, dzisiaj już się akurat tłumacze z tego wycofują, ale w bardzo wielu tłumaczeniach tłumaczenie słowa szeol jako piekło jest błędne.
I ta wypowiedź to jest całkowita Bzdura oderwana od rzeczywistości. Dlaczego? Dlatego, że ten człowiek prawdopodobnie tkwi nadal w Starym Przymierzu. A dlaczego? Faktycznie nigdzie w Starym Testamencie nie mamy słowa piekło. W czasach Starego Przymierza to słowo prawdopodobnie używane nie było. Tylko co z tego? Musimy znać perspektywę historyczną, perspektywę, w której aktualnie się znajdujemy. O ile biblista, ten konkretny, rozpatruje sobie wszystko z punktu widzenia, powiedzmy, językowego, czyli myśląc w kategorii człowieka żyjącego w Ziemi Świętej przed Chrystusem, no to jest to perspektywa naukowa i z tej perspektywy naukowej można sobie w ten sposób myśleć po to, żeby przebadać po prostu mentalność człowieka tamtych czasów. Ma to sens, jeżeli wchodzimy w rolę historyka na uniwersytecie. Ale mówienie, że tłumaczenie Pisma Świętego Starego Testamentu poprzez słowo piekło, tego słowa szeol poprzez słowo piekło jest błędem, jest głupie samo w sobie. Dlaczego? Musimy zrozumieć, w jakiej rzeczywistości żyjemy dziś, a w jakiej rzeczywistości żyli autorzy Starego Testamentu. Dziś posiadamy już pełnię objawienia, więc wiemy, jakie jest ostateczne przeznaczenie człowieka. Wiemy w pełni, że zmarli, którzy nie skorzystali z łaski Chrystusa przed śmiercią, trafiają na wieczne męki do piekła. A ci, którzy z tej łaski skorzystali, w czasach ostatecznych trafią do nieba lub trafią nawet od razu po śmierci, jeżeli oczyścili się ze skutków grzechu, co wiemy doskonale z nauki Kościoła. Ale nie to jest tematem odcinka. Tematem odcinka jest piekło. Jak to wyglądało w rzeczywistości sprzed Chrystusa? Bo żeby to zrozumieć, kluczowe jest zrozumienie tego, jaki był stan objawienia na tamten czas. Przed Chrystusem Bóg nie objawił jeszcze pełni ostatecznego przeznaczenia człowieka, pełni nauki dotyczącej spraw ostatecznych. Jedyne, co objawił, to to, że wszyscy zmarli trafiają do Szeolu, co jest prawdą. Wszyscy zmarli trafiali wtedy w jedno miejsce. Tylko że oni wtedy jeszcze nie rozumieli tego terminu w pełni, dlatego że były to czasy przed Chrystusem, kiedy bramy nieba były nadal zamknięte. Przejdźmy sobie teraz do czasów Chrystusa i tego, co mówił sam Chrystus, już objawiając szerszą naukę niż ta, która była znana dla autorów Starego Testamentu. Weźmy sobie Ewangelię Świętego Mateusza, rozdział 10, werset 28. Mamy tam takie zdanie. Bójcie się raczej tego, który może duszę i ciało zatracić w piekle. Tak przetłumaczył to polski tłumacz, a w oryginale greckim mamy tam słowo gehenne, co tłumaczylibyśmy dosłownie w gehennie. Gehenna już w czasach Chrystusa, a były to czasy przed spisaniem Nowego Testamentu, to trzeba pamiętać, ale były to czasy, kiedy Nowy Testament już się objawiał, tak, bo Chrystus objawiał Nowy Testament, Nowe Przymierze. Już jest mowa o miejscu, w którym Dusze po śmierci cierpią. Gehenna była tą częścią Szeolu, w której zmarli cierpieli, co Chrystus objawiał. Mamy również w Ewangelii Świętego Marka, rozdział 9, wersety 43-48. Jeśli twoja ręka jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej dla ciebie ułomnym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła w ogień nieugaszony. Mamy dalej powtórzenie kilka razy. Oczywiście tam jest ponownie użyte słowo gehenne, greckie, w oryginale greckim. Natomiast na polski tłumacz tłumaczy to jako piekło, a gehenna to była po raz kolejny część Szeolu, w której potępieni cierpieli. Natomiast dlaczego w Starym Testamencie pisało się wyłącznie o Szeolu? Dlatego, że Bóg nie objawił jeszcze pełni rzeczywistości pośmiertnej człowieka. Objawił tylko to, że wszyscy zmarli trafiają w jedno miejsce. Dlaczego wszyscy zmarli trafiali w jedno miejsce w Starym Przymierzu? Ano dlatego, że czekali na Chrystusa, który ich wydostanie z tego Szeolu. Owszem, wszyscy trafiali do miejsca, które w Starym Testamencie nazywa się Szeolem, ale trzeba to pamiętać, nie wszyscy z tego Szeolu wyszli. Sprawiedliwi Starego Przymierza trafiali do tak zwanego limbus patrum, czyli otchłani ojców, w której czekali właśnie na Zbawiciela. Jest mowa o tym również w Piśmie Świętym, kiedy Chrystus mówi, że Abraham ucieszył się na jego przyjście. Kiedy Żydzi wyśmiali wtedy Chrystusa i że 50 lat nie masz, a Abrahama widziałeś. No właśnie chodziło o to, że Abraham wraz z innymi ojcami sprawiedliwymi Starego Przymierza czekali w otchłani ojców na przyjście Chrystusa, który po śmierci i zejściu do piekieł, o czym mówimy w symbolu apostolskim, który był wyznaniem wiary w starożytnym chrześcijaństwie, którzy składali katechumeni w chrześcijaństwie zachodnim podczas przyjmowania chrztu, mówimy taki werset: i zstąpił do piekieł, który po łacinie brzmi descendit ad inferos. Czyli tutaj nauka chrześcijańska już określa nam ten stan, w którym znajdowali się zmarli w Starym Przymierzu, jako piekła. Piekła dlatego, że, uwaga, piekło nie jest jednolitym miejscem. W piekle są różne stany, różne stopnie cierpień i odłączenia od Boga, bo generalnie piekło jest stanem, w którym jesteśmy odłączeni od Boga. Tam nie ma Boga. Również szeol, to mówi Stary Testament, jest miejscem, w którego trafiali wszyscy zmarli, gdzie od Boga byli odłączeni. Byli odłączeni dlatego, że był skutek grzechu pierworodnego i przed ofiarą Chrystusa ten skutek nie pozwalał im wejść do nieba. Dopiero Chrystus, tak jak mówiłem wcześniej, otworzył bramy nieba. Więc wszyscy trafiali do Szeolu, ale nie wszyscy mieli w tym Szeolu ten sam stan. Dlatego właśnie na piekło stosujemy tu liczbę mnogą. Nie zstąpił do piekła, a zstąpił do piekieł. Owszem, Szeol, tak samo jak piekło, możemy określić to miejsce, do którego trafiali wszyscy zmarli wtedy, Ale to miejsce miało różne stopnie. Jednym z tych stopni była właśnie Gehenna, czyli miejsce, z którego wyjścia nie było. Bo Chrystus, kiedy wstąpił do piekieł, przyprowadził tylko tych, którzy czekali w otchłani ojców, w miejscu, do którego trafiali sprawiedliwi sprzed Chrystusa i którym Chrystus dopiero otworzywszy bramy nieba, pozwolił do niego wejść. I wracając teraz do tego, czy tłumaczenie we współczesnych tłumaczeniach słowa szeol jako piekło jest błędne. Otóż nie. Tłumaczenie szeol jako piekło w katolickich tłumaczeniach Starego Testamentu jest jak najbardziej poprawne, bo te tłumaczenia mają służyć zwykłym ludziom, żeby zrozumieli rzeczywistość opisywaną w kontekście aktualnego stanu wiedzy, czyli po objawieniu Nowego Testamentu, a nie oddawać mentalność człowieka sprzed Chrystusa, co nie byłoby zrozumiałe dla większości, bo większość nie jest naukowcami. Nie musi rozpatrywać tego z punktu widzenia mentalności współczesnego człowieka, tylko tak, żeby zrozumieć to, co jest dla nich istotne, czyli podstawowe prawdy wiary. I nie chodzi tu o fałszywe tłumaczenie, tylko o teologiczną reinterpretację w świetle pełnego objawienia, czyli pokazanie ludziom prawdy, która została już dopełniona i ujawniona przez Chrystusa. Ale również takie tłumaczenie tego jako szeol otwierałoby furtkę do instrumentalnego wykorzystywania Pisma Świętego do manipulowania ludźmi, że w Piśmie Świętym w Starym Testamencie nie ma czegoś takiego jak piekło, czyli to byłoby coś na zasadzie tych bomb zegarowych Soboru Watykańskiego II, czyli zdań, które były podatne na interpretację celowo, po to, żeby na ich podstawie później wyciągać daleko idące wnioski zmieniające podstawy doktryny. Tutaj mogłoby to zadziałać tak samo i byłoby to wykorzystywane do wprowadzania wielu w błąd poprzez mówienie, że w Starym Testamencie właśnie piekła w ogóle nie ma i że jest to jakiś niby wymysł. A w rzeczywistości ono jest, tylko nie było jeszcze w pełni objawione i nazwane. I to właśnie ontologicznie robi biblista Majewski. Ontologicznie, bo czy intencjonalnie, czy nie, to już nie mnie oceniać. Jest to sprawa jego sumienia, ale to, co on mówi publicznie, oceniam z punktu widzenia ontologicznych skutków i te takie właśnie są. Dlaczego biblista się myli? A myli się dlatego, że mówi on z całą pewnością publicznie do osób, które nie są egzegetami biblijnymi, nie znają języków biblijnych, takim językiem, jakby to, jaką mentalność miał człowiek Starego Testamentu, który nie otrzymał jeszcze pełni objawienia o tym, że Chrystus otworzy bramy nieba i dopiero wtedy niektórzy z tych piekieł, czy z tego Szeolu wejdą do nieba, a część tam zostanie cierpieć, to ten biblista mówi zdanie, na podstawie którego można wywnioskować, i z tego co widziałem komentarze na TikToku, większość osób tak myśli, że w Piśmie Świętym to piekła w ogóle nie ma, bo w Starym Testamencie przecież jest mowa o tym, że nie ma piekła, wszyscy zmarli trafiają w jedno miejsce. I to jest właśnie sedno problemu. Tak, wszyscy zmarli w Starym Przymierzu, zanim otrzymaliśmy pełnię objawienia o sprawach pośmiertnych człowieka i zanim Chrystus otworzył bramy nieba, Wszyscy trafiali do jednego miejsca, dlatego że cała ludzkość była odłączona od Boga skutkiem grzechu pierworodnego, który zmyła dopiero ofiara Chrystusa i który poprzez chrzest i sakramenty Kościoła dziś możemy również zmyć z siebie. Stary Testament mówi wyraźnie, wszyscy przed Chrystusem trafiali do piekła, dlatego że tylko dzięki Chrystusowi do piekła można nie trafić. Tylko dzięki Jego łasce, która pochodzi z Jego ofiary i którą szafuje Kościół w sakramentach, co Chrystus sam powiedział i Chrystus dał Kościołowi taką władzę. Jest to oczywiście w Piśmie Świętym opisane, już to wielokrotnie tłumaczyliśmy na tym kanale. Natomiast mówienie dzisiaj publicznie rzeczy takich jak to, że no w Starym Testamencie nie było piekła, to jest tak jak mówienie dzisiaj, że przed Kopernikiem to Słońce krążyło wokół Ziemi, a po Koperniku zaczęła Ziemia krążyć wokół Słońca. No nie, po prostu ludzkość wcześniej nie miała tej wiedzy, dzisiaj już ma. Więc skoro dzisiaj mamy pełniejszą wiedzę, tutaj z objawienia Bożego, a tutaj z nauki, no to z tej pełniejszej wiedzy musimy korzystać i ją przedstawiać. Dlatego też ten biblista, Marcin Majewski, który daje taki przekaz publiczny, nie robi nic innego jak szkodzenie Kościołowi, wprowadzanie ludzi w błąd, że piekła nie ma, chociaż wyraźnie logika, czy też nauka chrześcijańska, czy nauka wynikająca z pełni objawienia, jakim jest Stary i Nowy Testament, mówi wyraźnie, że piekło istnieje i jest karą za grzechy. Jest to rzeczywistość obiektywna. A skoro ten biblista przekonuje ludzi, że piekło nie istnieje poprzez taki błędny tok rozumowania, no to jeżeli ci ludzie trafią do piekła, niestety jest współodpowiedzialny za to, że trafiają oni do piekła. Pierwszą rzeczą, którą szatan chce, żebyśmy wierzyli, to to, że piekła nie ma, bo wtedy on już z nami wygrał. I jeżeli taki biblista mówi rzeczy, które prowadzą ludzi do myślenia, że piekła nie ma, że w Piśmie Świętym zasadniczo to piekła nie ma i wymyślił sobie to Kościół, bo takie ludzie wnioski na podstawie jego wypowiedzi wyciągają, znaczy, że ten biblista jest w tym momencie narzędziem szatana. Czy świadomym, czy nieświadomym, tego już nie wiem i nie mnie to oceniać. Natomiast z punktu widzenia ontologicznych skutków tego, co robi, jest on narzędziem szatana, dlatego że skutkiem jego działań jest realizacja ideologii szatana. I swobodnie tego człowieka można nazwać swego rodzaju wersją płaskoziemcy, który pomimo pełnej wiedzy, którą ma już w Starym i Nowym Testamencie, w nauczaniu Chrystusa i nauczaniu Kościoła, on nadal przedstawia informacje tak, jakby żył w mentalności człowieka sprzed przyjścia Chrystusa, który jeszcze tej pełni objawienia nie miał. Więc dosłownie można go nazwać płaskoziemcą biblistycznym, bo to jest człowiek, który dzisiaj pomimo wielu dowodów na kulistość Ziemi, nadal uważałby, że Ziemia jest płaska, bo kiedyś ktoś tak powiedział, zanim tę wiedzę jeszcze zdobyliśmy. Dosłownie jest to płaskoziemca. Dlatego płaskoziemców nie słuchajcie i naprawdę wstyd, że mamy takich biblistów na uniwersytetach, które noszą imię Jana Pawła II, do którego sam mam bardzo wiele zastrzeżeń, ale jednak był to papież Kościoła katolickiego. Jest to uniwersytet, który jest uniwersytetem katolickim, a wykłada tam taki gość, który no, służy wyłącznie judaizmowi rabinicznemu, czy w szerszej perspektywie służy szerzeniu ideologii szatana. Co z tym zrobicie, to komentarze pozostają do waszej dyspozycji. Możecie również pisać komentarze u niego lub robić różne rzeczy z tą informacją. Tak naprawdę te informacje, które ja tu przekazuję, są informacjami po to, żebyście byli ostrzeżeni, ale również po to, żeby poruszyć ważny problem, jakim jest ideologizacja dziedzin nauk w celu szerzenia błędnej nauki sprzecznej z aktualnym stanem wiedzy, która służy judaizmowi rabinicznemu albo, tak jak mówiłem wcześniej, szerzej ideologii szatana. Jest to ostrzeżenie i zachęta do tego, żeby działać i przeciwdziałać takim osobom w przestrzeni publicznej, które wyłącznie szkodzą, ale co za tym idzie nie tylko sobie, ale również szkodzą całej społeczności poprzez szerzenie błędu na dużą skalę i poprzez wprowadzanie ludzi w najgorszy stan, czyli stan braku wiary w piekło. Bo brak wiary w piekło jest prostą drogą do piekła. Jeżeli udało Ci się dotrwać do tego momentu filmu, napisz w komentarzu „piekło istnieje”. Dziękuję za uwagę i do następnego odcinka. Czołem.